Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem pe petardek, chciałem powiedzieć, rakiet oczywiście hukowych, Hammer Strong od Gaoo, kod produktu R dwadzieścia myślnik zero trzy, pięć sztuk w środku, rakiety dwudziestogramowe, jak możecie sobie tutaj zauważyć. Hmm, paczuszka bardzo, bardzo fajnie się prezentuje. Jest to, e, wydaje mi się, że jedna z nowości, nie ma tego za dużo na, na kanale, także postanowiłem przetestować dla, dla Was właśnie te rakietki. Wiem, że coś podobnego wyszło od Zombuma. Pewnie, pewnie to samo, tylko w innej szacie, e, także mam nadzieję, że będziecie mogli sobie zobaczyć. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli zeszłoroczna pozycja, sto gramów na całą paczuszkę, rakiety w klasie F dwa. E, także póki co dostępne. E, chyba są też dostępne na sklepie Odpalaj. Pamiętajcie, że z kodem rabatowym śmiechol kropka y t macie piętnaście procent rabatu w sklepie na towar nieprzeceniony. Mm, także ja już nie przedłużam, zapraszam Was na teścik i dajcie znać w komentarzu, co Wy myślicie o tych właśnie rakietkach hukowych. Paczuszka prezentuje się naprawdę świetnie, także miłego seansu Wam życzę. Dwie rakietki hukowe, Hammer od Gaoo. Mm, odpalamy po ciemku, zobaczymy, jaki jest efekt titanium. Dwie sztuki naraz, także palimy w dobrym miejscu i delektujemy się mocą. Ty, to była hukowa?
A one nie miały być hukowe?
Hukowo-kraklingowa taka, co?
Ja pierdolę.
Średnio to wyszło.
Ty, jak ja by wiedział, że one są, to by sobie ustawił ostrość, nie?
Rakiety miały być hook, strong mega. No póki co mamy crackling, także zobaczymy. Kolejne trzy sztuki. E, odpalimy pojedynczo może jedną, co? Albo wszystkie trzy naraz? Nie damy rady chyba wszystkich trzech naraz.
Nie, pojedyncze.
Do, pojedynczo, albo te dwie ostatnie zobaczymy na tym.
No.
Dobra, pal to. Ale szkoda, bo myślałem, że one faktycznie będą hook. No jest crackling ewidentnie. I hook taki średni, jak przy...
Nie są ciche.
Jak przy tym. Dobra, dawaj, kolejne dwie chyba, co od razu. I kończymy temat. Kolejne dwie sztuki lecą od razu. Nie są ciche, ale...
Nie są ciche, ale też nie są jakieś mocne. No giganta jakbyśmy odpalili, to jednak by była, by była przepaść moim zdaniem.
Ale jako efekt, w sensie jak dobra cena, to ja by kupił. Fajne są.
No, dobra, podsumowanko.
Jak ktoś lubi crackling, to naprawdę zapisać następnym razem.
Rakietki Hammer od Gaoo. Powiem wam, że troszeczkę się zawiodłem. Myślałem, że będą miały jednak efekt Titanium Salute. A tutaj mamy crackling. Troszeczkę podobne do wersji od Dubuma, nie? Tych nowych.
No, a Dubumy też pewnego razu miały crackling, albo dalej mają.
Jaką ocenkę dajecie? Kurwa, dla mnie szóstka, nie?
Ale mi się podobają, zależy od ceny, nie? Bo jak jest na wyprzedaży na przykład, ja by...
Ja się trochę zawiodłem, bo, bo jednak one sugerują, że będzie głośny huk, a to jednak ten crackling swoje zrobił. Chyba też po to, że nie wiem, żeby certyfikację przejść, może pod to.
Może też pod to, nie? Szczerze, ale jak ktoś lubi crackling, to ja polecam, ja by ósemkę dał, ale to zależy jaka cena, nie?
Ósemeczka, nie? Zależy jaka cena, nie? Także...
Bo jak są drogie, to ja by też dał szóstkę, ale jak są tanie...
Bo jest też wersja od Zumbuma, nie? Teraz takich dwudziestogramowych chyba. Ciekawe, czy też mają crackling, nie?
Ciekawe, czy też mają crackling, bo to też produkuje Gaoo.
Dobra. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tych rakietach. My już lecimy. Trzymajcie się i na razie.